Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Moving Simulator. Dla tych z Państwa, którzy widzieli poprzedni odcinek, no to wiecie, co tu zaszło. A mianowicie tym oto pojazdem przetransportowaliśmy meble klientki, streamerki, przypominam, która to no, miała zrywane połączenie, jeżeli chodzi o kwestie związane z internetem, więc bardzo pokrewna duszyczka mojej. No i żeśmy ją tu przetransportowali. No i teraz musimy ustawić mebelki w wyznaczonych miejscach. No więc spróbujmy to zrobić. Ten krzok mi tutaj totalnie nie pasuje. Dobra. Zobaczmy, za co się weźmiemy najpierw. Weźmy się może za tę szafę. Oj. Dobra, mamy ustawić meble w wyznaczonych miejscach. I teraz pytanie brzmi, na ile, jaki jest margines błędu, nie? Odłóż. O, ładnie. <clears throat> Dobrze. 5 punktów expa dostałem za taki manewr. Teraz weźmy może to biurko. Złap. O, ale wceluj schody, synu. Schody warto wcelować. Dobra. Na razie tutaj postawmy. To chyba będzie to pomieszczenie. Dokładnie tak. Złap. Dźwigaj. Tutaj trzeba uważać. O, czekajcie, a jakbym tak puścił, co będzie? O, też się liczy, dobra. Czyli to nie trzeba aż tak bardzo precyzyjnie. Dobra, teraz weźmy kanapę. Może sobie tak obrócę. Kanapa gdzieś tam idzie. Także biznes przeprowadzkowy trwa. Jedynie, o, może w ten sposób to przypomnę, że gra dostępna ma być planowo od 16 stycznia 2026 roku. Więc jeżeli Państwa będzie to interesowało, to No, to będzie konkurencja, bo więcej firm przeprowadzkowych powstanie. No i dobra, i jeszcze zostaje nam tutaj ta szafeczka. I ta szafeczka ma iść tu. Może nie rzucajmy tylko. Aha, patrzcie, a tutaj to już tak nie dało rady tak prosto. Dobrze. Okej. Mamy rozmieścić pozostałe rzeczy w odpowiednich miejscach. I teraz pytanie brzmi, jak te wszystkie książki, bo żeśmy tutaj bardzo dużo książek zabrali, no i... O kurde, i tu już nie jest tak łatwo. <laughs> Jak to się... Czekajcie. Odłóż, rzuć, dźwigaj, zasięg. A ten worek to co on tutaj miał? <clears throat> Worek nie jest opisany, kartony są opisane. Salon, szafa. No to salon, szafa. Chodźmy najpierw tutaj. Zostawmy wora na sam koniec. To nie jest salon. Tu jest salon. Jak to zrobić? Użyj. Aha, w ten deseń. Czekajcie. Trzymaj, obracaj, odłóż. Ale jak mam umieścić te rzeczy? A, dobrze. Czyli wszystko pojedynczo. Pan na tyle ma książek. Pan na tyle ma książek, proszę państwa, że generalnie rzecz ujmując, mimo że nie jest tego dużo, to się tak zastanawiam, jakby to było, gdybym ja musiał tutaj ze studia książki pakować. Mówię, masakra po prostu, masakra. A książki ciężkie. Cholera, nie mogę się jakoś tak tutaj, kurczę, ogarnąć, żeby zobaczyć, czy tu coś jest, czy nie ma, ale tu widzę, że coś jeszcze jest, bo widzę, że 6 na 20 kilo, więc... A, tu, kurde, dobra, nie przyuważyłem. Jeszcze, o, jeszcze tu. Aha, i karton znika, bo byłem ciekawy, czy ten karton zniknie, czy nie zniknie. Dobra, tutaj to też idzie do salonu.
Dawaj, dawaj. <coughs> No i coś dusi, kurczę, ostatnimi czasy. Żeby to się chorobą nie skończyło. Ale nie będę krakał. Dobrze, to też do salonu. No zobaczcie, ile ona tych gratów ma. Aha, tu idzie tylko to na razie. No i lecimy z następnym. To już idzie do sypialni. Tylko pytanie, gdzie... Czekajcie, gdzie tu sypialnia? To jest łazienka. O matko i córko. To jest łazienka, a tutaj jest co? A tu jest sypialnia. Dobra. Zobaczmy dalej. Ten idzie do... Ten nie wiadomo dokąd idzie. Salon szafa. Czyli w dalszym ciągu salon ogarniamy. Tu jeszcze... Aha, tutaj tylko to było. Ja to tak się zastanawiam, bo to generalnie, jeżeli chodzi o kwestie firm przeprowadzkowych, to owszem, no są takie usługi pakowania i tak dalej, bla, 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 tego typu rzeczy. Ale jak państwo podchodzicie do tego, że przykładowo przyjeżdża taka firma i rusza wasze rzeczy, typu załóżmy, no nie wiem, bielizna, nie? Taki kurde trochę dyskomfort ja bym czuł. Bo tam kartony już gotowe, zapakowane, no to jasne, to nie ma problemu, ale tak, żeby pakowali i tak kurczę dotykać, obca osoba dotyka mojej bielizny, albo no nie.
Nie, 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 nie. Dobra, czekajcie, bo tutaj jest sypialnia, biurko, ale to nie do tego pokoju. Tylko to idzie tu. Bo to komputer, a no właśnie. No i został nam worek. I został nam worek, więc otwórzmy go. I teraz szukaj wiatru w polu. Gdzieś tam idzie. Do szafy. Jeszcze drugie. Nie drugie? A, to teraz kolejny. Kolejne pomieszczenie. A, jakieś poduszeczki. <clears throat> No i ładnie. I weź pieniądze. Zero strat. No, na razie prawdopodobnie jest to kwestia samouczka. No i jest ta nasza klientka. O, jak fajnie podaje. To są złocisze? Nie, dolce. 330 dolców. Stream interrupted. Takie osiągnięcie na streamie się odblokowało. No i fajnie. Musisz odpocząć, jedź do domu i prześpij się. Ale muszę... Teraz tak, zmień kamerę, bo ja wolę taką wolną. No i jedziemy odpocząć, tak jak nam każą. Jest godzina 2 w nocy. Znaczy czasu gry. Teraz jak to tam dotrzeć do tej mojej chałupinki? Tutaj. 3225 dolarów mamy na naszym koncie bankowym. No i tutaj mamy parking. I teraz pytanie, bo tu jak widać jest troszeczkę tych miejsc, są 4 miejsca parkingowe. Jestem bardzo ciekawy, co się będzie działo, nie? Co się będzie działo, no bo tutaj, czy my będziemy mieli jakichś pomocników przykładowo, czy zawsze wszystko samodzielnie? Bo to się te światła jakoś gasi? Tak. No bo wiecie, wiadomo, akumulator, nie? Potem nie odpalę dziada. Ja tak ludzi przeprowadzam, a u mnie to takie pustki są tutaj. O Jezu, i grzyba mam. <laughs> Tutaj, no nie przystoi. O matko, niepotrzebnie tu wchodziłem. Jakby się lampocery przydały. Użyj. Codzienne rachunki. Aha, najem. A to ja to wynajmuję. 50 dolców za najem. Wróć do bazy i przeczytaj nowego Emalia.
No to chodźmy, przeczytajmy nowego Emalia. Ja tylko korzystając, że jest widno, to popatrzę, co tutaj jest, bo tu widzę jakiś sprzęt do wyciągania silnika. Poczta. Wyprowadzam się i zabierz też śmieci, proszę. O, masz. No dobrze. Cześć, mam już dość mojego tak zwanego męża. <laughs> O kurde. Nasz dom wygląda, jakby wybuchła w nim impreza studencka. On leży nieprzytomny na kanapie, jego kolega śpi w ogródku, a wszędzie walają się butelki i śmieci. Proszę, przenieście mnie do mamy. Potrzebuję moich kosmetyków z łazienki, jedzenia z lodówki, garnków i naczyń z kuchni oraz wszystkich rzeczy dziecka. Łóżeczka, zabawek, przewijaka. A, i kanapy też. Tak, tej, na której właśnie ślini się mój mąż. I jeszcze jedno, możecie też wyrzucić wszystkie śmieci? Nie chcę, żeby karaluchy urządziły sobie parapetówkę, jak się wyprowadzę. Wielkie dzięki. Sara. O to ładnie, o to ładnie. Wynagrodzenie 320. No dobrze, proszę Państwa, ale ja bym chciał zobaczyć, bo tutaj jedna rzecz jest dla mnie niejasna. W poprzednim odcinku kazano nam kupić takie tutaj oto pudełka różnego typu. No i generalnie rzecz ujmując, no to po jednej sztuce kupiliśmy. No ale potem przy przeprowadzce tej streamerki, no to raz tam mi się pudełko rozwaliło, raz chyba worek się rozwalił. No a potem można było brać cały czas, nie? Czyli tak, jak to rozumieć? Czy to nie był zakup fizycznie jednego kartonu, tylko powiedzmy jakiejś, nie wiem, licencji na karton? Cholera wie. Wózek transportowy, wózek do transportu mebli, o. Napój energetyczny, tablet. Tablet ułatwia zarządzanie zadaniami bez konieczności powrotu do bazy. Za 200 dolców. Nie no, w porządku. Zobaczymy w bank. Jak na razie to, jeżeli mowa o tym zleconku, no to możemy na razie poczekać. Przepływy pieniężne, przychód 330, wydatek 105, wydatek 50, 10 i 20. Dobra, no to tam za najem i za takie różne inne rzeczy, których nie doczytałem. Tutaj leasing ciężarówki, a to jest dolar, najem 50, koszty biznesowe 20, no to już tu jest wyjaśnione. Dobra, co jeszcze w tym sklepie? Sprzęt, pojazdy. Mała ciężarówka, średniej wielkości ciężarówka. Mhm. Pojemność 5 metrów sześciennych. A tutaj dycha. I to jest za 20 dolarów za dzień. No dobra, a meble to ja sobie... O, też mogę kupić do siebie meble.
A może to nie jest do mnie, może ktoś będzie potrzebował, żebyśmy my wyposażali jakąś chałupę, ale to wygląda tak, jakby do mnie to było. No dobrze. I zlecenia. Ukończono. Tak, meble 5 razy, w porządku. To jest stopień trudności prawdopodobnie. Być może, bo nie jestem pewny. Natomiast tutaj wynagrodzenie 320, pakowanie dokładnie ta sama historia, ale mebli już jest 6. No, tak, takie rzeczy. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy kibel. To jest taki kiblomagazyn trochę. A tu się da wyjść? Nie. Te drzwi to jedynie atrapa. A czy ten samochód to jest do użytku? Nie jest do użytku. A to dziwne, stoi samochód i... To czyj on jest? Że takie rzeczy. Tu się pełno śmieci wala. Tutaj są jakieś rumcajsy. Zobaczmy, czy można z nimi porozmawiać. Bo to wiecie co, tak wygląda, jakby przyszli nasi tutaj fachowcy. Zwłaszcza ten. A ten to z ochrony chyba. Że mam na bramie Cieciuritas. I takie tu oto chocki klocki są. No dobrze. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kwestię tego zlecenia, które tam Sara by chciała, żebyśmy zrealizowali, to zrealizujemy sobie to w kolejnym odcinku. Może tak od dechy do dechy by się udało. W ewentualnym kolejnym odcinku, no bo tam zobaczymy, jak to Państwu przypadnie do gustu. Natomiast w tym odcinku to ja już się z Państwem pożegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.